Czas pracy, on nam się zmniejsza na świecie przez tysiące, setki lat i pracujemy rzeczywiście coraz mniej. To, że teraz czterodniowy tydzień pracy kojarzy nam się luksusem, no nie oznacza, że kiedyś pięciodniowy tydzień pracy nie kojarzył się komuś z luksusem. Więc rzeczywiście ta ewolucja idzie, rzeczywiście ludzie pracują coraz mniej i no nie ma żadnego powodu, żeby sądzić, że to się nagle zatrzyma albo że nagle będzie się ten czas pracy znowu wydłużał. No i z tą ewolucją też wiąże się to, że ewolucję niesie młode pokolenie, tak? I rzeczywiście nasze pokolenie, zwłaszcza w Polsce, oczekuje zdecydowanie większej elastyczności na rynku pracy. My trochę redefiniujemy ten rynek pracy, podejście do pracy w ogóle, ze względu na to, że obserwujemy starsze pokolenia, które były wychowywane w tym takim kulcie, że trzeba zapieprzać, żeby się dorobić, ale z drugiej, z drugiej strony też pandemia pokazała nam, że można pracować zdalnie, można pracować hybrydowo, elastycznie i nadal wykonywać tę samą pracę równie efektywnie, nie? Tutaj praca zdalna pokazała nam, że kiedy mamy konkretne zadania w ciągu dnia do wykonania, nie musimy ich wykonywać w ośmiu godzinach i siedzieć w tym czasie w pracy. Być może jesteśmy w stanie je wykonać w sześć, więc rzeczywiście wiemy po sobie, że można pracować mądrze i nie trzeba pracować aż tak długo. Więc to jest jakaś taka ważna rzecz, ale w ogóle młode pokolenie oczekuje elastyczności. I tutaj pojawia się nie tylko ten czterodniowy tydzień pracy, ale właśnie młode pokolenie przede wszystkim preferuje te firmy, gdzie będzie mógł, mogło pracować hybrydowo, to jest bardzo ważne, albo zdalnie, gdzie ten czas pracy, na przykład przychodzenia do pracy, on nie zamyka się w dziewiąta, siedemnasta, ale można przychodzić, nie wiem, między ósmą a dziesiątą, prawda, i spędzać tam osiem godzin, więc rzeczywiście przez to, że te nasze priorytety teraz nie są już nastawione na to, żeby przetrwać, żeby się dorobić, żeby zapewnić byt sobie czy, czy, czy naszym dzieciom, my teraz bardziej myślimy, trochę, może to jest trochę egoistyczne, ale może, może właśnie tak powinno być, to znaczy myślimy o tym naszym dobrobycie, to znaczy a raczej dobrostanie, takim zarówno fizycznym, jak i psychicznym, nie? I szukamy tego balansu między, między pracą, która rzeczywiście jest ważna i też nikt nie powie o tym, że młodzi ludzie nie chcą pracować w ogóle. Młodzi ludzie chcą pracować, młodzi ludzie chcą pracować, tylko oni nie chcą żyć, żeby pracować, tylko pracować, żeby żyć. To jest chyba takie zdanie, które najlepiej oddaje to, to młode pokolenie. Fundacja Ważne Sprawy to fundacja, która zajmuje się przede wszystkim młodym pokoleniem, to znaczy chcemy oświetlać młode pokolenie od wielu stron i z jednej strony je badać, ale z drugiej strony też realizować różnego rodzaju projekty dla, te, dla tego pokolenia. Dlatego z jednej strony właśnie prowadzimy badania. Ostatnio wydaliśmy raport Stan Młodych, który jest takim przekrojowym, reprezentatywnym badaniem pokolenia w wieku osiemnaście dwadzieścia dziewięć, ale z drugiej strony dla tego samego, dla tej samej grupy oferujemy też różnego rodzaju projekty edukacyjne, gdzie wspieramy ich w, w kształtowaniu swoich kompetencji, łączymy ich z ekspertami w różnych dziedzinach, żeby mogli lepiej rozumieć otaczającą ich rzeczywistość.